Daj mi kilka minut, a pokażę Tobie, jak większość ludzi na świecie dostrzega tajemnice, które pojawiają się po zakończeniu naszego ziemskiego życia. Czy istnieje coś więcej poza tym, co znamy? Czy nasza dusza jest nieśmiertelna? Czy to jedynie pocieszenie dla przerażonych umysłów? Czy możliwość odrodzenia w nowej formie to obietnica, czy zwykła iluzja? A co z wiecznymi królestwami pełnymi wspaniałości lub cieni, niebem i piekłem? Czy zostaniemy przyjęci z otwartymi ramionami, czy wręcz przeciwnie, odrzuceni w otchłań rozpaczy? Badanie przeprowadzone przez stację telewizyjną w Stanach Zjednoczonych wykazało, że około osiemdziesiąt procent populacji globu wierzy, że istnieje życie po zakończeniu naszej ziemskiej podróży i że ludzka dusza jest nieśmiertelna. Wiele kultur i religii na całym świecie wierzy, że osoby, które opuściły ten świat, nadal mają wpływ na życie żyjących. Przekonania te mówią o tym, że mogą one odkrywać przed nami ukryte tajemnice, czy nawet kształtować nasze losy. Przykładem może być film Duch, w którym ukazano taką właśnie sytuację. Jednakże Słowo Boże, które znajdujemy w Biblii, mówi zupełnie co innego. Księga Eklezjastesa, rozdział dziewiąty, jasno stwierdza, że ci, którzy są jeszcze wśród nas, mają nadzieję, ponieważ nawet żywy pies jest lepszy niż martwy lew. Żyjący są świadomi swojego losu, podczas gdy ci, którzy odeszli, nic już nie wiedzą. Nie oczekują już żadnych nagród, szybko zostają zapomniani, a ich miłość, nienawiść oraz zazdrość znikają na zawsze. Nie biorą już udziału w ziemskich zajęciach. To wszystko wskazuje na to, że ci, którzy odeszli, nie mają żadnego wpływu na świat żywych i dlatego nie mogą się z nami skontaktować. Gdy więc słyszysz opowieści o tym, jak ktoś z zaświatów przekazuje wiadomości za pośrednictwem medium czy innych posłańców, ważne jest, byś nie dawał wiary tym opowieściom. Nawet jeśli może to wydawać się pocieszające, to nie osoba, która odeszła, przekazuje te wiadomości. Biblia ostrzega, że szatan może przybrać postać anioła światłości, aby zwodzić ludzi i odciągać ich od dróg Pana. Ponadto Jezus w przypowieści o Łazarzu i bogaczu podkreślił istnienie wielkiej przepaści między żyjącymi a tymi, którzy odeszli, co czyni jakikolwiek kontakt między nimi niedostępnym. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa, przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie.
Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie lub Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. Zgodnie z biblijnym nauczaniem, kiedy kończy się nasze ziemskie życie, nasze ciała powracają do pierwotnego stanu, stają się prochem, z którego zostały stworzone. Natomiast duch, ten najgłębszy i najbardziej nieuchwytny aspekt naszej egzystencji, wraca do Boga, który go dał. Ta perspektywa jest odzwierciedlona w słowach zapisanych w księdze Koheleta. Proch wraca na ziemię, skąd przyszedł, a duch wraca do Boga, który go dał. To przekonanie przeczy popularnym przedstawieniom duchów, które pozostają na ziemi, wpływając na życie żywych lub siejąc wśród nich strach. Takie obrazy są często spotykane w filmach i serialach, ale według Pisma Świętego są one jedynie iluzjami. Kiedy Jezus powróci, nasze ciała zostaną przemienione i wtedy będziemy mogli w pełni uczestniczyć w nowym życiu, dotykać bliskich, rozpoznawać ich i nawet spożywać pokarmy. Jezus sam po swoim zmartwychwstaniu pokazał swoim uczniom ręce i nogi, mówiąc: dotknijcie mnie i zobaczcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Jezus, chociaż pełen radości i zdumienia, nawet spożył pieczoną rybę, aby przekonać ich, że naprawdę wrócił, a jego ciało było realne. To wszystko jest wyrazem głębokiej prawdy, że nasze życie w pełni kontynuuje się poza granicami ziemskiej egzystencji, ale w sposób, który ostatecznie łączy nas z Bogiem, nie zostawiając nas jako bezcielesne duchy na ziemi. W tradycji chrześcijańskiej głęboko zakorzeniona jest wiara, że po zakończeniu ziemskiego życia dusza osoby wierzącej natychmiast przechodzi do obecności Jezusa. To przekonanie jest podparte słowami samego Chrystusa, które wypowiedział do łotra ukrzyżowanego obok niego. Jezus powiedział: dziś będziesz ze mną w raju. Słowa te wskazują na bezpośrednie i natychmiastowe przejście do stanu błogości i spoczynku przy boku Zbawiciela. W Ewangelii według Łukasza mowa jest o łonie Abrahama, co jest metaforą używaną przez Żydów do opisania miejsca szczęśliwego spoczynku po życiu. W tej właśnie scenie z krzyża Jezus potwierdza, że ten stan szczęścia znajduje się przy jego boku. Dodatkowo w Dziejach Apostolskich opisany jest moment, gdy Stefan, będąc kamienowany, widzi Jezusa stojącego po prawicy Boga i wzywa Jezusa, aby przyjął jego ducha.
To wskazuje na przekonanie, że duch wierzącego w momencie opuszczenia ciała natychmiast znajduje się w obecności Chrystusa. Apostoł Paweł również mówi o swoim pragnieniu odejść i być z Chrystusem, co jest dla niego znacznie lepsze. Paweł wyraża tutaj pewność, że bezpośrednio po zakończeniu jego ziemskiego życia, jego istota znajdzie się przy Jezusie. To przekonanie daje chrześcijanom nadzieję i pocieszenie, że po zakończeniu ziemskiej wędrówki nie czeka ich niepewność, ale radosne spotkanie z Zbawicielem. W języku biblijnym termin sen często używany jest jako metafora na opisanie stanu ciała po zakończeniu ziemskiego życia. To pojęcie wyjaśnia, że ciało nie funkcjonuje jak za życia, ale jest w stanie spoczynku, oczekując na ostateczne przebudzenie podczas zmartwychwstania. Przykładem, który doskonale ilustruje to pojęcie, jest opowieść o wskrzeszeniu Łazarza z Ewangelii według Jana. W tej historii Jezus mówi o śpiącym Łazarzu, co początkowo jego uczniowie błędnie interpretują jako zwykły sen. Jednakże Jezus szybko wyjaśnia, że Łazarz umarł i wyraża zadowolenie z tego, że nie był obecny, co miało dać uczniom szansę na wzmocnienie wiary poprzez świadectwo zmartwychwstania. Gdy Jezus przybywa do grobu Łazarza, mówi: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz, demonstrując swoją moc nad życiem i śmiercią oraz ilustrując, że śmierć jest tylko tymczasowym stanem podobnym do snu. Takie użycie terminu sen dla opisania śmierci ma na celu przekazać, że śmierć jest tymczasowa i że istnieje obietnica przyszłego przebudzenia. W listach Pawła do Tesaloniczan śmierć chrześcijan jest także opisana jako sen, podkreślając, że nie powinniśmy smucić się jak ci, którzy nie mają nadziei, ponieważ wierzymy w zmartwychwstanie i ponowne spotkanie. To biblijne ujęcie śmierci jako snu przynosi pocieszenie wierzącym, utwierdzając ich w przekonaniu, że śmierć nie jest końcem, lecz przerwą przed ostatecznym przebudzeniem do nowego życia z Chrystusem. Gdy nadejdzie czas powrotu Jezusa na ziemię, zgodnie z nauczaniem biblijnym, dojdzie do wyjątkowego zdarzenia, które Biblia opisuje jako przebudzenie ciał. W tym momencie wszystkie ciała osób wierzących, które dotąd spały w stanie śmierci, zostaną wskrzeszone, przemienione i uczynione niezniszczalnymi. Apostoł Paweł szczegółowo opisuje to zjawisko w pierwszym liście do Koryntian, rozdział piętnasty. Mówi tam o ostatniej trąbie, kiedy umarli zostaną wzbudzeni niezniszczalni, a my zostaniemy przemienieni. To oznacza, że nasze śmiertelne ciała zostaną przekształcone w ciała nieśmiertelne, wolne od chorób, starości i śmierci.
Paweł wyjaśnia, że to przemienienie nastąpi w mgnieniu oka, co podkreśla nagłość i nieodwracalność tego wydarzenia. W tym kontekście śmierć zostanie ostatecznie pokonana, a wierzący będą mogli cieszyć się wiecznym życiem w obecności Boga. Zmartwychwstanie ciał jest zatem kluczowym elementem chrześcijańskiej nadziei na przyszłość, kiedy to w pełni zrealizuje się obietnica nowego stworzenia, w którym śmierci już nie będzie. To wyjątkowe wydarzenie nie tylko potwierdza moc i zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią, ale także stanowi kulminację Bożego planu zbawienia, zapewniając wszystkim wierzącym ostateczną i pełną transformację. Taka perspektywa przynosi ogromne pocieszenie i nadzieję wszystkim, którzy wierzą w Chrystusa, umacniając ich w przekonaniu, że ich ziemskie życie ma nie tylko tymczasowy charakter, ale prowadzi do wiecznej obecności i wspólnoty z Bogiem. Na koniec tego filmu chciałbym podkreślić, jak wielka jest obietnica zmartwychwstania dla każdego wierzącego. To nie tylko nadzieja na przyszłość, ale fundament, który zmienia nasze postrzeganie życia i jego ostatecznego celu. Zmartwychwstanie nie tylko obiecuje nam nowe życie poza granicami tego świata, ale również przynosi głębokie poczucie celu i spokoju już teraz. Osobiście wiara w Jezusa jako mojego Zbawiciela i przekonanie o obiecanym zmartwychwstaniu dały mi nie tylko pocieszenie w obliczu trudności, ale także stały pokój serca, którego nie można porównać z niczym innym. To poczucie, że bez względu na to, co przynosi życie, istnieje ostateczna nadzieja i przyszłość, która czeka na każdego, kto zaufa Chrystusowi. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam Ciebie, byś rozważył życie swoje w świetle tej niezwykłej obietnicy. Przyjęcie Jezusa jako Zbawiciela to krok, który może odmienić Twoje życie na zawsze, wprowadzając Ciebie w relację z Bogiem, która jest pełna miłości, pokoju i prawdziwej nadziei. Na zakończenie pozwól, że pomodlimy się razem. Panie Boże, dziękujemy Tobie za Twoje słowo, które przynosi życie i nadzieję. Prosimy, aby każda osoba, która słucha tego przesłania, mogła doświadczyć Twojego pokoju i pocieszenia, które przychodzą z poznania Ciebie i Twoich obietnic. Niech Twoja obecność będzie z nami każdego dnia, prowadząc nas i umacniając w naszej wierze. Przez Chrystusa, naszego Pana. Amen. Dziękuję za spędzony razem czas. Niech ten film będzie źródłem inspiracji i nadziei w Twoim życiu.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że przekazane treści przyniosły Wam wartość i zainspirowały do refleksji na ważne tematy. Jeśli podobał się Tobie ten film, proszę, zostaw łapkę w górę i podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Twoje opinie i doświadczenia są dla nas bardzo cenne, a Twoje wsparcie pomaga nam rozwijać naszą społeczność. Nie zapomnij także udostępnić tego filmu swoim przyjaciołom i rodzinie, którzy mogą skorzystać z tej wiadomości albo potrzebują słów nadziei. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Subskrybując, będziesz na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami i treściami, które przygotowujemy z myślą o Tobie. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.